Opowiem Ci pewną historię. Wręcz to, to, to była lekka tragedia dla mnie, którą przeżyłam. Było to około czterdzieści lat temu, wypadek, który miałam na kolei. Więc jechałam z, no, z chorym dzieckiem, bo, bo synek był chory. Szukałam wszędzie, wszędzie, był w szpitalu, był, był w przechodni, wszędzie. No później dowiedziałam się, że mogę, że mogę właśnie pojechać do Łodzi, do księży Bonifratów i tam spróbować właśnie go leczyć. Więc wybrałam się z Wrocławia na noc, bo akurat miałam tak pociąg z dzieckiem i zajechały, zajechaliśmy tam na rano. Do przechodni dotarłam za jakąś godzinę, półtorej. Cały dzień do Bonifratów, oczywiście księży Bonifratów, lekarzy. I tam byłam cały dzień. No byłam zmęczona i, i, i dziecko również. No więc byłam u lekarza, później z powrotem miałam pociąg do Wrocławia też wieczorem. Więc byliśmy wyczerpani fizycznie i psychicznie. No ale wsiadłam do pociągu, że tak powiem, nie do tego pociągu, do którego miałam wsiąść, bo jechałam, zawsze jeździłam pociągiem pośpiesznym. A pociąg pośpieszny mi uciekł z Łodzi Kaliskiej, więc wsiadłam w pociąg osobowy. A osobowy to jest taka różnica, że staje na każdej stacji, więc i bardzo krótko staje na tej stacji. No ale nie było pociągu, musiałam długo czekać na pociąg pośpieszny, więc wsiadłam do tego osobowego. I no, jechaliśmy do Wrocławia około godziny pierwszej w nocy. Pociąg dojechał do Wrocławia. No i dziecko spało, ja przygotowałam dziecko chwilę wcześniej i po prostu tylko pociąg przystanął i ja już przygotowuję się do, do, do wysiadania te, z tego pociągu.
A zapomniałam, że ten pociąg bardzo krótko stoi, że on jest osobowy, bo ja, tak jak zaznaczyłam, zawsze jeździłam pociągiem pośpiesznym i ten postój był dłuższy. Więc ja, bo to było w, w połowie tego pociągu, dotarłam do, do drzwi, otworzyłam, dziecko wystawiłam, nawet nie było, nie było nikogo, żeby ktoś wysiadał. Dziecko postawiłam na peronie i sama stałam oczywiście na, na schodkach wagonu. I obejrzałam się za, to, za, za bagażem, wzięłam torbę i torbę postawiłam i w tej chwili zaczyna pociąg ruszać. No więc co ja mam robić? No, jak rzuciłam, postawiłam torbę, więc ja muszę szybko, no to była taka reakcja natychmiastowa, no i, i po prostu nie w formie, że, że skoczyłam, ale ten krok taki dłuższy dałam, żeby wysiąść. I po prostu nogi mi się pośliznęły i wpadłam pod pociąg. Padając, uderzyłam kolanami, bo, bo tak właśnie uderzyłam kolanami i ten pociąg powoli jedzie, ale natychmiast zaraz został zatrzymany, bo zauważono właśnie, że, że ktoś tam woła pomocy, krzyczy, bo dziecko bardzo krzyczało, bo zaznaczam, że, że ten syn miał wtedy siedem lat, no małe dziecko było jeszcze. No więc wyciągnięto mnie spod tego, spod tego pociągu. No, na szczęście nic mi się takiego nie stało, tylko z tym, że, że właśnie zaczęli mi, szczególnie jedno, bo uderzyłam się w ten beton kolanami. No i, i po prostu, i to jest efekt do dzisiaj mojej właśnie podróży i, i mojego, mojego tego właśnie, tego wyjścia z, z, z tego pociągu, bo zaczęły mi później bardzo kolana boleć. No i, i po pewnym czasie miałam zrobioną endo, zrobione endoprotezy i już mam drugie wymienione, także już teraz, ale dzięki opatrzności Bożej żyję chyba tylko dlatego, że tak się skończyło, nie inaczej, bo mogło się bardzo źle skończyć. No i po prostu i tyle mam do powiedzenia. I mój syn jest zdrowy w miarę.
A syn to pamięta?
Syn nie. Bo właśnie w ogóle z, mam dwóch synów, w ogóle z nimi nie rozmawiałam. To właśnie chodzi o tego starszego. I właśnie jestem teraz w tej chwili na, na takich krótkich wakacjach u syna, tego, który ma już teraz czterdzieści pięć lat, to właśnie ten syn. No i, i jakoś żyjemy, no a do Wrocławia wracam za, za dwa tygodnie. Mieszkam we Wrocławiu.
A kto o tym wie? Komu babciu o tym opowiadałaś?
Po prostu nikomu. Nikomu o tym nie opowiadałam. Rok temu właśnie, też tu będąc tu u syna, właśnie wspomniałam mu, czy on, bo tak myślę, że już chyba może niedługo odejdę i muszę, muszę, muszę dzieciom opowiedzieć i właśnie zapytać się tego syna, czy on to pamięta. Więc jak zaczęłam tą rozmowę i on mówi, że po prostu jakby przez mgłę. Bardzo, bardzo. A ten młodszy syn, który ma teraz czterdzieści jeden lat, też mieszka we Wrocławiu, to mówi, że mamuśka, ja, ja się po prostu dziwię, że coś takiego mamuśka tyle lat trzymała w tajemnicy. I w ogóle bym o tym nie powiedziała. No ale właśnie tak jak mówię, no niech dzieci wiedzą, że miałam taki właśnie, taki przypadek, taki wypadek na kolei i niech o tym wiedzą. No więc teraz wiedzą dzieci, ale, ale po prostu no jest tak, jak, jak jest po prostu. Do, dobrze, że się tak skończyło, jak się skończyło. Nie inaczej, nie gorzej po prostu. Bo tak jak zaznaczyłam, że, że mogło mnie tu po prostu nie być. No i, i to wszystko. Dziękuję.
No ja też.
No, dziękuję bardzo.